Siema, z tej strony Trumel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule, jedziemy sobie wywieźć aktualnie jajka. Standardowo jest ze mną Marcel.
Siema, siema.
I na wstępie możecie zostawić subskrypcję, jeżeli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę. A my już sobie popylamy. Ty, sarna, z dupce jej.
Ty chłopie, katujesz tego poloneza, że ja nie wiem, nie?
Dobrze, niech czuje, że jedzie.
Nie no, jajeczek trochę mamy w tym sezonie, co?
No, dupy nie urywa.
Nie coś jest. Dobra, kawałek drogi już trochę ujechaliśmy, ale jeszcze kawałek mamy, nie?
Ale hopie piłuje.
No, weź mu chłopie wyższy bieg rzuć. Panie, gdzie ty się tak rozpędzasz?
Brrr, hopie. Szarpie.
O, ale idzie maszyna.
Dobra. I to tu był ten sklepik, nie?
A, tu na prawo, no, na GPS-ie pokazuje. I teraz gdzieś tu w prawo.
Dobra.
Jest to? Grosik?
Czekaj, wyjdę.
Chyba tu. Ej, zobacz.
Grosik, no.
No, no to zajeżdżaj. Co to za skupy tu wymyślili?
Tutaj. Ja nie wiem, hopie.
Ciekawe ile dostaniemy, nie?
U.
Tak, ja idę rozpiąć pasy.
Dobra, dobra.
O panie, te pasy to. O.
Już? Zabrali wszystko?
Nie, jeszcze jedną biorę już.
O.
O, tabliczka przyszła. 21 tysięcy.
O kurde, ty, dobrze dają.
Oro, chłopie, za tyle jajek.
Dobra, jedziemy na chatę, bo jeszcze musimy dzisiaj wywieźć oczywiście słomę.
A w drugiej części odcinka będzie niespodzianka fajna.
<laughs>
A, śmiesznie będzie na pewno.
O ile spadnie śnieg, bo tutaj to bardzo malutko śniegu pada.
No. Zależy. Tam nas policja nie złapała.
Chłopie, zarobiliśmy 20 tysięcy za jajka, to mogę jechać tutaj.
Ara ta. Stać nas na mandat.
Chłopie, 150 mi pokazuje.
O chłopie. Za chwilę się rozbijesz.
Co ty gadasz?
Hamuj chłopie, hamuj.
Patrz, patrz.
O chłopie, ale hamulce dobre.
<laughs>
I po hamulcach już, nie?
O, tutaj do tego warsztatu w poprzednim odcinku zawieźliśmy 30.
O, jeszcze ją robią, nie?
Powiedzieli, że da radę wyklepać.
Mówili, że... No, całe szczęście, nie? Tam silnikowo w miarę jest git, coś tam powymieniają i...
Dobra, to my lecimy spać i widzimy się rano, jak już będzie można wywozić słomę, nie?
No tam, bo to jutro dopiero.
A few moments later.
Dobra, witam was w kolejnym dniu. Wyspani, możemy już tutaj przechodzić do wywiezienia słomy, tylko najpierw musimy nakarmić kury. Ty, chłopie, co ty tu robisz?
Eee! To ja z kurami spałem dzisiaj.
Aż tak ciepło w tym grudniu?
O chłopie, tu grzało od kurde. To co się spać nie da, bo chrapiesz.
Gdzie, chłopie? Ale sypiesz dobrze.
Ale... O, idealnie, widziałeś?
Dobra.
Dobra, spokój.
Tutaj jeszcze na szybko wam pokażę, jak budowa idzie. Już tutaj, nie wiem, czy mogę wchodzić za te barierki.
Gdzie za te barierki tu wchodzisz?
<laughs> Ale tutaj już fundamenty są budowane, to jeszcze trochę to już tu świniarnia będzie gotowa.
Będzie, po zimie będzie.
Dobra. Tutaj chyba trzeba wyjechać.
Wymyślę. Nie wiem. Wadzie odpali. Weź podpompuj.
No.
O, o, chłopie, o, złapało.
Dobra, zamykaj maskę.
Czekaj, trzeba przepalić. O,
Dawaj.
tak mu dał.
Tutaj trochę mamy tej słomy do wywiezienia. <laughs>
O, troszkę słomy jest. Rozrzutnik trzeba przestawić, bo tu przyczepą to.
Dobra. I tam do tyłu gdzieś wyjeżdżaj chyba.
Dobra. No, czy tu stanę. Bo jak.
Możesz wjechać tutaj jeszcze za torem, a ja szybko bramę otworzę.
Dobra. To Torek odpali. A, ten to na raz pali.
Dobra. Jak tu się wskrobać teraz? Hop.
No, spinaczka będzie. Tak, tutaj to zajechać. Dobra.
O chłopie.
Ale idzie. Ale zarzucił.
Ty, panie, powiem ci, że ciężko tutaj.
To źle wszedł.
No bo tutaj...
Ale żeś rzucił. Co ty robisz? Tu żeś byś se wszedł. Teraz żeś mnie przygniótł.
O, dobra.
O, ale no widzisz. Teraz ja. O. Witam.
Siema.
Nie no, ale snopki to idą elegancko, co?
<laughs> Tutaj. Co tam poleciało? Mi się coś zdawało? <laughs>
Czemu tam stołek poleciał?
O chłopie.
Ty, bo pełna, pełna, pełna.
Już? Dobra.
Czekaj.
Przejadę tutaj?
O. Zarysuję szczepkę. O! Ale żeś teraz zajechał, nie? Daj mu! Pójdzie! Daj mu!
Dawaj.
Idzie, dobrze.
O chłopie, ale słomy. Światełka, że nam mandatu nie dali.
No. Mieć pomału, nie?
Dobra. I oczywiście możecie w komentarzu napisać standardowo jak pod każdym odcinkiem hashtag. W dzisiejszym odcinku hashtag. Hashtag kulig. <laughs>
No tak. Będzie się działo jeszcze.
Ty, bo ja już nie pamiętam, dawno tu ze słomą nie jechałem.
No tam przy naszej łące się w lewo gdzieś skręcało.
Przed stomatologiem, nie?
No.
Dobra.
Jadę zobaczyć też.
A czym ty tam jedziesz?
No nezem jadę się przejechać, przepalił.
Gdzie tyle paliwa marnować?
A mnie stać. O chłopie, ale zarzuciło po... Oj, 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 oj.
Ło.
Żyję? O Chyba prawie kolizję miałem z chłopem, nie?
O, ale chłopie, szybko zabrali te snopki.
Chyba na blika przyszło, no. Dosyć sporo. Jest trafił tu.
Jo.
Tak, buńczki robię.
Gdzie po ty łące, człowieku?
To odrośnie, chłopie, ty się nie znasz.
Dobra. No i takie to wyjazdy, jak tu nic nie widać.
A, tam nie ma co się rozglądać.
Mówisz?
No, ja bym na chama jechał, ty, nic z tym.
O, jeszcze w komentarzu możecie napisać, jaki proponujecie, żebyśmy zrobili kolor 30, która jest w naprawie po wypadku. Możecie wybrać czerwony, zielony, czy zostawiamy żółtą, jaka była.
No, mogę napisać, bo właśnie nie wiem. Trudno zdecydować, nie?
No.
Z jednej strony by się zmieniło, ale na jaki ten kolor zmieni, to ja nie wiem. O, fortunę się zrobię, myślę.
<laughs> Gdzie katujesz tego? Oj, chłopie, chłopie.
Ustawiam go.
Dobra.
To jeszcze jedno ładujemy.
Ta.
Dobra. Ojej, oj.
O ja, siły nie ma, żeby tam wejść.
Już za stary jesteś. Dawaj, chodź tu. Co ty robisz, człowieku? Rzucasz jak szalony. Tak, ja ci odepnę tam przejście, co? O.
Dobrze jest.
Tak, chyba, żem utknął tu. Mnie deska przemiażdżyła. Ale dobrze, że takie coś zrobiliśmy tu na tej stodole, bo te snopki później układać.
Powiem ci, że starość człowieku już siły nie ma, żeby rzucać tym.
No. Belki będzie trzeba niedługo iść i na wygodę trochę.
Ty, co się z tą przyczepą stało? Czemu ją tak jakoś przechyliło? Ja wyjadę?
Czekaj, może być ciężko, ale może pójdzie. Dobrze idzie, zobacz.
Coś się kopie.
Niemożliwe. Idzie. Zahaczy delikatnie, no to tyle to. Wykręcisz tu.
Ciekawe, o której przyjadą ci budowlańcy budować.
Dobra. Nie, oni to dzisiaj obijają się po tym weekendzie. Pewnie się napili i o.
<laughs>
Się jej nie chce robić.
Dobra, tamtą resztę słomy to chyba już będziemy zostawiać, nie? Bo to tam, żeby pościelić jeszcze kurom tam trochę coś.
A, resztę to już się zostawi, no. Wywieź to i wróci.
I tak tam. Ile tam zostało tej słomy?
No to zostało tam z 20 snopków? Może mniej?
No to powinno starczyć.
Musiał policzyć. Też mi się wydaje, że starczy.
Dobra. Ty, nawet w lusterku nie widać, czy coś za mną jedzie, bo słomę tylko widzę.
Oma? No dobra. Ja już tu za tobą czekam.
Dobra. Ja już tutaj jestem. I pięknie.
No i ładna kasa.
Wracamy sobie do domku i jeszcze mamy dla was fajną rzecz, tylko musimy po prostu poczekać po prostu, aż śnieg spadnie.
No, za śniegiem czekamy, nie?
Jeszcze
To nie się to... No.
jedna ciekawa rzecz będzie. Naprawdę warto.
Warto czekać, będzie śmiesznie na pewno.
Coś kurde jakoś... Ten Zetor jakoś wolno jedzie.
Halo!
Co jest?
Proszę pana?
Słucham?
Ja się pan zatrzymie.
Czego?
Wie pan, gdzie jest Grosik?
Grosik to jest tam daleko na drugiej wiosce.
Na pewno?
No.
Do PKS jeżdżą?
Jeżdżą, ale dwa, rano i wieczorem.
Dobra, dzięki panie, idę.
Na razie. Jakieś babsztyl tutaj. To się... Ja nie wiem, skąd ona się tu wzięła w ogóle. Ja nie kojarzę, żeby ktoś tu taki mieszkał. Dobra. Zajedziemy sobie, wjedziemy sobie może do stodoły, bo jak napada to... O! Dobra, dobra. Zgasimy sobie światełka. No i co? My czekamy za śniegiem. I widzimy się, jak już spadnie śnieg.
Day 4.
Ale ładny poranek. Śnieg spadł, spokojny dzień.
Dawaj chłopie, jadę kulig.
Jaki kulik, chłopie.
Chłopie, opór jest, panie, śniegu napadało, sanki żem kupił, pa, jakie eleganckie. Biedronki, z Biedronki. Ja nie wiem, czy to się utrzyma, nie?
Dobra, sprawdzimy, dawaj.
Ale jadymy. Chłopie, czekał się, zaciął biegi. Ale iskry będą leciały, co?
O, chłopie.
O! Ty się trzymaj, chłopie, czekaj, bo trójkę zapinam. Ty, bo się czekaj, może zwolnię, bo cię wyjebie na zakręcie.
O. O.
O! O chłopie, ty to... Ja bym się bał, nie?
Dawaj na jakąś polną jedziemy.
No, bo jeszcze nas policja złapie.
O, o.
O! O! Co to? Ty widziałeś ten znak?
Jaki znak.
Co? Co to za znak jest na polskich drogach? Ja nie wiem.
Nie wiem, ja nie wiem, co to za dziwny zakaz. O!
Czekaj, tu jest.
O!
O! Czekaj, mniejszy bieg zapnę, bo ja się boję tu jechać szybciej.
No szybciej, przecież Jezus!
Ale idzie, chłopie, bokiem. O chłopie, drzewo!
O!
O! <laughs> Ślisko tu jest.
Ale idzie maszyna.
Gdzie po tych krzokach?
Jaki krzok? No droga polna tu jest, nie widzisz?
Ale mnie rzuca w te krzoki.
To nie moja wina.
Będę żygał.
Ale idzie, co?
Nie, hopie.
Oporowy śnieg, zobacz, co się dzieje, pa. Chyba na drogę wyjecha.
Nie no.
Oj!
U, a co to się stanęło?
Nie wiem, chyba dzik.
Dobra, tak więc w tym odcinku to było na tyle. My sobie tutaj, jak widzicie, lecimy hardkorowym kulikiem. No i co? Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku.
Bokiem, bokiem.
I siema!